Ola Sawiccy witają na filmie poświęconym egzaminom w edukacji domowej, które odbywają się w naszych szkołach MMS.
I Marcin.
Dlaczego my o tym opowiadamy? Opowiadamy dlatego, ponieważ docierają nas sygnały, że wielu rodziców, wiele dzieci czy młodych ludzi chcą jakby wiedzieć, są ciekawi, jak się odbywają lub jak powinny się odbywać te egzaminy, a z racji tego, że pewną wizję tych egzaminów, pewne doświadczenia zbieramy tu razem z Olą od 13 już lat w kontekście edukacji domowej, dlatego pozwalamy sobie o tym opowiedzieć. Jest to film zarówno dla Was, drodzy rodzice i dzieci z edukacji domowej, ale także, mam nadzieję, taka trochę powtórka dla wszystkich naszych nauczycieli, egzaminatorów i nas samych, którzy te egzaminy aranżujemy.
I mamy nadzieję, że on wniesie taki spokój i też przybliży Wam wszystkie te kolejne etapy przygotowawcze, a jak również już później samego zdawania egzaminów, ale wniesie właśnie też tak dużo radości i zachęci do tego, żeby się do tych egzaminów rzeczywiście zacząć na poważnie przygotowywać.
Tak? I taka pierwsza informacja, to może taka bardziej formalna, że jak pamiętacie, jeżeli ktoś jest w edukacji domowej, to tą rzeczą, którą musi zrobić w ciągu roku szkolnego, to przystąpić do egzaminu końcoworocznego. Do tego egzaminu końcoworocznego można w naszych szkołach przystąpić w momencie, kiedy się poczuje gotowym do tegoż. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to wtedy, kiedy dyrektorzy poszczególnych szkół ogłaszają sesje egzaminacyjne. I sesje egzaminacyjne to jest taki okres, taki tydzień, 2 dni, a czasami nie wiem, weekend, na który się można jakby zapisać, nie jakby, tylko zapisać. I właśnie w tym czasie po zapisaniu się określeniu przedmiotów, z którymi chce się zdawać egzaminy, my staramy się zapewnić, aby w miarę wszyscy egzaminatorzy ze wszystkich potrzebnych przedmiotów byli dostępni, te egzaminy można było zrealizować. Ale druga wersja to jest egzamin indywidualny
To jest egzamin, w który możecie zdać poza wyznaczonymi odgórnie przez nas terminami.
dyrektorów.
To jest egzamin, w którym indywidualnie kontaktujecie się z nauczycielem, egzaminatorem danego przedmiotu wybranego przez Was. Jest to bardzo często taka wygodna forma, zwłaszcza dla tych, którzy na przykład dużo, dużo wcześniej już są gotowi, aby taki egzamin zdać, albo z różnych powodów woleliby to zrobić w bardzo kameralnej atmosferze.
I teraz tak, obie rzeczy, zarówno ten egzamin w sesji, jak i egzamin indywidualny, można na niego zapisać się, uwaga, tylko i wyłącznie przez Twój MMS. Twój MMS to jest takie narzędzie, stworzone dla rodziców i uczniów edukacji domowej, w takie miejsce, w którym gromadzimy wszystkie niezbędne informacje dotyczące tego, co jest związane z egzaminowaniem, z wymaganiami, z różnymi innymi rzeczami, z 50 pytaniami, o których zaraz pewnie Ola opowie. Ale także właśnie przez ten system można się zapisywać na egzaminy, a z drugiej strony później egzaminatorzy tam zaznaczają, wstawiają protokoły i dają informacje, które są niezbędne dla dyrektorów szkół. Także kiedyś było to w takiej formie luźniejszej, e-maile i tak dalej. Teraz chcemy, żeby nam nie umykały te wszystkie korespondencje między uczniami i nauczycielami. Dlatego proszę, korzystajmy z Twojego MMS-a. W inny sposób nie można się zapisać na egzamin.
Może warto dodać, zwłaszcza dla tych osób, które są pierwszy rok w edukacji domowej, że egzaminy można zaczynać już, zdawać egzaminy możemy już od początku roku szkolnego, także nie trzeba czekać do końca, nie trzeba czekać do maja, czerwca, a wręcz bardzo, bardzo zachęcamy do tego, aby przyjść dużo wcześniej, jeśli jesteśmy już gotowi, dlatego że wtedy jest zdecydowanie mniej osób i wszyscy razem mamy, myślę, dużo większy taki spokój, pokój i może jest to po prostu wtedy prostsze.
Tak, nagrywamy ten film w okolicach października, ale już z takich informacji, które mamy, to około 250 egzaminów końcoworocznych się odbyło, także jest sporo osób, które korzystają z tej możliwości, do której jeszcze raz, tak jak Ola mówi, bardzo serdecznie zapraszamy.
Mhm.
O ile rozmowy ustne, egzaminy ustne zwykle kojarzyły się, większość naszych uczniów ma jakieś takie dobre wrażenia i czuje się bezpiecznie na egzaminach ustnych, o tyle te zderzenie, takie pierwsze, zwykle następuje na egzaminie pisemnym. I żeby wprowadzić więcej spokoju do pisania tych egzaminów, rok temu stworzyliśmy z każdego przedmiotu z zakresu podstawowego listę 50 zagadnień z każdego przedmiotu, które się pojawią na każdym egzaminie pisemnym w różny sposób rozlosowane.
Mhm.
To znaczy, jeżeli opanujesz te 50 pytań pisemnych, tych 50 zadań, to może być spokojnie pewny, że któreś z tych 10 właśnie tego typu zadań, tego typu poleceń, tego typu problemów będzie na egzaminie pisemnym i spokojnie możesz go zdać. Uwaga, co nie oznacza, że na egzaminie ustnym nie będzie innych pytań, tylko że generalnie już wejdziesz spokojniejszy o tyle, że tę pisemną część, w której nie można czegoś poprawić, zapytać egzaminatora, bo odbywa się w dużo większym spokoju, z takim poczuciem, że się do tego przygotowanym. Oczywiście te 50 pytań dotyczą zwykle całego zakresu materiału i to jest zwykle tak, że jeżeli chcesz być pewnym, że znasz odpowiedź na 50 pytań, to zwykle musisz opanować większość materiału, także to jest logiczne, ale z drugiej strony mi się wydaje takie wyjście naprzeciw oczekiwaniom. No jak z tym ustnym
Tak. Tak, ja myślę, że te 50 pytań jest też wielką, ogromną pomocą dla tych uczniów, którzy przygotowują się z bardzo różnych materiałów, niekoniecznie tylko i wyłącznie z jakimś jednym podręcznikiem, bo sięgając do różnego rodzaju właśnie pomocy, filmów, wycieczek, tekstów, na przykład z literatury.
podręcznika? Mhm. Tekstów.
To nam bardzo porządkuje i wielu uczniów, korzystając już w ubiegłych latach z tej właśnie propozycji, tych 50 pytań czy zagadnień, bardzo była wdzięczna za taką formę i taką możliwość.
Tak, tylko nie ukrywam, że te 50 pytań, dla nas to mieliśmy dużo dylematu, zanim ją wprowadziliśmy, trochę zabija taką ewentualną radość szukania innych rzeczy z danego przedmiotu i może nie chcę powiedzieć, że ono zabija, to znaczy tych, którzy jakby nie chcą tego robić, to nigdy nie muszą, a ci, którzy chcą, to zawsze mogą. I tu cały czas, jak mówiąc o 50 pytaniach, mówimy, że bardzo sobie jakby cenimy, czy na egzaminach ustnych szczególnie, jeżeli uczniowie tak naprawdę w czasie swojego, że tak powiem, na tego etapu edukowania się robią rzeczy, które kochają robić i z których się uczą, które mogą wychodzić poza zakres tych 50 pytań. Także jeżeli uczycie się danego przedmiotu, nie wiem, czy polskiego, czy historii, czy geografii, i uczycie się jakichś treści, które wychodzą absolutnie poza te 50 pytań, to przychodźcie z tymi rzeczami na egzamin ustny i dzielcie się tym z egzaminatorami, bo zawsze bardzo chętnie tego wysłuchamy, o czym Ola będzie więcej mówiła.
To może teraz
No i przechodzimy do etapu, prawda, że jest ta część pisemna.
jak to wygląda? Właśnie, może żeby wybrzmiała bardzo jasno taka zasada. Żeby przystąpić do egzaminu ustnego, najpierw musimy złożyć czy zdać, napisać egzamin pisemny. To już uczniowie wraz z rodzicami, gdy uczniowie są młodsi, muszą sobie samodzielnie zorganizować, czyli przyjść na salę, w której zdaje się egzaminy pisemne, zanim pójdziemy do pokoju, do salki, do klasy, w której jest wyznaczony egzamin ustny. To jest bardzo ważne, ponieważ na egzaminie ustnym nauczyciel musi już mieć przed sobą sprawdzony egzamin pisemny z tego przedmiotu.
Powinien.
Więc jeśli chodzi o egzamin pisemny, zgłaszamy się w to miejsce, które jest wyznaczone, o tym jest szeroko zawsze informacja podana.
W czasie sesji jest informacja o tym, od której godziny i w jakiej sali odbywają się egzaminy pisemne.
To przeważnie znaczna część dnia jest przeznaczona na to, także można sobie dowolnie tę godzinę pod siebie jakby ułożyć. I na taki egzamin przychodzimy, no wiadomo, z czymś do pisania, z czymś, jeśli to jest matematyka, no to z tymi wszystkimi przyborami, które będą potrzebne, również z legitymacją szkolną.
Z legitymacją.
Uwaga, czego nie wolno zabrać na egzamin. Na egzamin pisemny, na tę salę, gdzie zdajemy, nie wolno wnosić telefonów, czyli jeżeli ktoś z takim telefonem się zjawi, no to musi go zostawić przy wejściu. Tam jest zawsze osoba, która pilnuje, ale z telefonem na salę nie wchodzimy.
I właśnie o tej osobie jeszcze, żeby się nie martwić, że ktoś się pogubi albo ktoś jakoś nie będzie zorientowany. Zawsze jest we wszystkich naszych szkołach, we wszystkich naszych miejscach, gdzie zdajemy egzaminy, jest osoba, która towarzyszy, która, można powiedzieć, opiekuje się wszystkimi zdającymi od takiej właśnie, zdającymi egzamin pisemny, od takiej strony właśnie zapewnienia tego poczucia bezpieczeństwa, doinformowania, wskazania, gdzie ma usiąść, jak się po prostu powinien odnaleźć.
Pisemny. Ile ma czasu, tak.
Tak, także tutaj, jeśli ktoś będzie po raz pierwszy, nie martwcie się, zawsze można najpierw się podpytać i będzie się do samego końca poprowadzonym. Mhm.
Jednocześnie na sali staramy się, aby każdy miał zapewnioną po prostu ciszę i spokój w zdawaniu egzaminów i jeżeli i tak się składa, że jest jakiś tam high prime i jest bardzo dużo osób, no to prosimy, żeby chwileczkę poczekać, żeby był pewien komfort zdawania tych egzaminów pisemnych. Jak ktoś potrzebuje więcej czasu, może poprosić. Oczywiście i oczywiście tu trzeba od razu przy tej okazji bardzo, bardzo mocno podkreślić, że jeżeli wśród naszych pociech są dzieci z orzeczeniami, to one w ogóle mają absolutną możliwość i prawo do egzaminu, zdecydowanie egzaminu indywidualnego w dostosowanych warunkach i dostosowanym czasie. Także proszę na to zwrócić uwagę, że nie musi to być w czasie sesji. Ale oczywiście są takie sytuacje, tak, ale są takie sytuacje, kiedy rodzicom albo uczniowi wręcz zależy, żeby był normalnie w sesji, w związku z tym jakby w tą stronę jest to możliwe.
Nawet nie powinien. Mhm.
Okay.
I również jest taka możliwość techniczna, że można sobie przyjechać i danego dnia, jeśli uczeń jest na tyle gotowy i ma tyle siły, to może zdać 2 albo nawet 3 egzaminy pisemne. To teraz w zależności rodzice wraz ze swoim dzieckiem decydują. Można sobie jednego dnia zdać 3 egzaminy, złożyć, tak? Czy jak możemy to nazwać, te egzaminy pisemne, a na przykład dopiero za 2 dni podejść do egzaminu ustnego. Jak najbardziej jest to możliwe.
Tak, to już tylko podkreślę, nie można sobie podejść, tylko chodzi o to, że na te egzaminy w sesji zapisujemy się w tym systemie i mamy wyznaczone dokładnie, w którym momencie jesteśmy w czasie sesji wpisani na egzamin. Musimy podejść wtedy, kiedy jesteśmy zapisani przez system.
Tak, tak, tak.
W indywidualnym systemie zapisywania się jesteśmy wtedy, kiedy ustalimy to z nauczycielem.
No. Mhm. No i teraz może dwa słowa o egzaminie ustnym. Taką naszą
Dewizą.
dewizą, takim naszym, może tak powiem głęboko zwyczajem, ale takim dobrym zwyczajem jest to, że bardzo mocno staramy się, aby nasi nauczyciele w momencie, gdy uczeń wchodzi do nich na egzamin, stworzyli każdemu osobno bardzo taką miłą, ciepłą, dobrą, przyjazną atmosferę. To jest taki moment, który jest dla bardzo wielu z naszych uczniów mocno stresujący i ten uśmiech na twarzy nauczyciela i to miłe powitanie, a także odniesienie się do tego, co on przynosi, rozpoczęcie tego egzaminu od tego, czym się najbardziej interesuje, może coś go właśnie, jakaś szczególna działka tego przedmiotu wzbudziła jakieś głębsze zaciekawienie. To jest taki nasz styl przeprowadzania egzaminów i to nie znaczy, że wszystkie inne pytania ważne nie padną, ale to jest ten taki punkt zaczepienia, gdzie czasami po raz pierwszy widzimy się z uczniem, uczeń widzi nauczyciela i to jest ten moment, w którym może się chociaż taka krótka, ale nawiązać relacja.
Tak, aczkolwiek 30 minut to nie jest tak mało, ale znowu nie jest tak bardzo, bardzo dużo na egzamin na część ustną, bo tyle trwa część ustna i staramy się, żeby po tym, co Ola właśnie opowiedziała o tym wstępie, o tym porozmawianiu, o tym w ogóle początku, żeby uczeń się poczuł mocno, był na swoim gruncie, zaczął rozmawiać o temacie, od tych rzeczy, które go to interesowały albo w którym się czuje po prostu dobry, to jednak staramy się sprawdzać wiedzę, to znaczy staramy się jakby podrążyć to, na ile to, co jest w tej podstawie programowej, zostało <laughs> przez naszych uczniów opanowane.
Tak.
I to jest tak, że z takim wielkim spokojem jakby trzeba przyjmować jakby tą rozmowę, bo tak naprawdę sprawdzamy się troszeczkę, na ile nam się to udało. Zależy nam też po tej rozmowie, bez względu na to, czy ten egzamin komuś poszedł bardzo dobrze, czy trochę gorzej. Prowadzący egzamin po pierwsze to, co można, troszeczkę wyjaśnił, ale przede wszystkim też pokazał, co dobrego według niego wydarzyło się w czasie rocznej pracy tego naszego ucznia, z czym dobrym wychodzi, albo nawet zasugerował jakąś fajną radę, co można fajnego zrobić w kolejnym roku, żeby ta nauka może była efektywniejsza, albo była lepsza, albo była po prostu na przykład lżejsza, prawda, bo różne, różne rzeczy możemy doradzać. Ale generalnie staramy się, żeby to spotkanie egzaminacyjne było miłym, dobrym, fajnym spotkaniem, ale też bardzo konkretnym, aby uczeń, ewentualnie też rodzic, żeby wiedzieli, jak w kontekście podstawy programowej ma się ta wiedza, którą ten młody człowiek nabył.
I jak zawsze ta część ustna egzaminu jest też taką wielką zachętą, ale też myślę, że bardzo wiele osób bardzo to lubi, do tego, aby przywieźć różnorodne prace, które uczeń wykonał w ciągu tego minionego roku, coś, co bardzo często wykracza poza ramy podstawy programowej. To są jakieś plakaty, to są nagrane filmy, to jest bardzo często występ gry na jakimś instrumencie, to teraz w zależności oczywiście od przedmiotu i od poziomu, na jakim jesteśmy, ale to są zawsze bardzo mile, bardzo, bardzo oczekiwane przez nas takie jakby gesty i też one wprowadzają taką bardzo głęboką atmosferę w czasie tego tego egzaminu. One nie są gwarantem, że podniesie Ci się ocena o 1, czy o 2, czy o 5, ale one zawsze są czymś, co jest taką piękną wartością dodaną i bardzo mocno umacnia nasze dziecko, naszego ucznia. To jest ten moment, w którym on bardzo często dopiero na egzaminie może się tak naprawdę pochwalić, podzielić, po prostu przywieźć to, co było jego naprawdę dużą pracą i głębokim zaangażowaniem w ciągu roku, a które no, nie mieści się, tak?
Podzielić. No.
Więc być może ani w teście nie zaistnieje, ani w tych pytaniach na egzaminie ustnym.
Nie to... Tak.
Bardzo, bardzo do tego zachęcamy.
Tak, tylko do tego prosimy o zrozumienie, że jakby taka wypowiedź czy rozmowa o tym, co on kocha robić albo co przygotował, no też nie może trwać jakby zbyt długo, albo warunki techniczne nie mogą wymagać, że kolejną pół godziny musimy odpalać jakiś sprzęt, żeby sprawdzić, no to musi być przy okazji tego półgodzinnego egzaminu.
Tak.
Co się zresztą często odbywa. To się często odbywa. I jakby zachęcamy, tak jak Ola bardzo gorąco z entuzjazmem mówi, bo dla nas nauczycieli są to niezwykłe przeżycia, widząc jak z jakim zapałem dzieciaki opowiadają o różnych swoich dokonaniach. Okej.
Teraz może ja bym powiedziała jeszcze dwa słowa o egzaminie w klasach 1-3, bo to się bardzo mocno wiąże z tym, o czym przed chwilą mówiliśmy.
1, 3.
To jest no, część pisemna, to już nie będziemy może do tego wracać, bo jest dokładnie podobnie jak we wszystkich innych klasach starszych, czyli jest też krótki test, który trzeba napisać i złożyć identycznie jak uczniowie klas starszych, również w tym czasie, który jest wyznaczony na napisanie egzaminów pisemnych. Natomiast część ustna bardzo często wygląda w taki sposób, że na ten egzamin wchodzi cała rodzina, czyli wchodzą rodzice, jeśli są we dwoje, oczywiście ten uczeń, który powinien zdać, jeśli to jest rodzeństwo i rodzeństwo uczy się w edukacji domowej, a są właśnie na tym poziomie edukacji wczesnoszkolnej, to zapraszamy od razu z siostrą, z bratem, wszystkich razem, bo wiemy dobrze, że ta edukacja na tym etapie wygląda tak, że uczymy się w domu rodzinnie i to jest bardzo mocno powiązane. I to jest tak naprawdę, mówię tutaj bardzo mocno z własnego doświadczenia, to jest po prostu uczta. To jest wielka radość, bo patrzenie, jak te dzieci właśnie dzielą się tym, co zrobiły przez ten cały rok, jak wjeżdżają na egzaminy z walizkami na kółkach, bo tego nawet już nie są w stanie unieść, jak przynoszą atlasy nieba, właśnie przychodzą, już wspomniałam, z tymi instrumentami, jak przywożą swoje prace na malarstwo, jak przywożą poskładane z papieru rozmaite, wręcz bym powiedziała, rzeźby, no to może też z racji tego, że ten jakby charakter zdawania na tym etapie wczesnoszkolnym jest troszeczkę może bardziej jakby to powiedzieć, szeroki, to nieraz się zdarza, że po prostu wołamy się nawzajem, egzaminując obok w salach, chodźcie, chodźcie zobaczyć, no bo to jest tak ciekawe, albo taki fikołek jest na środku, albo taki szpagat, tak już mówię trochę w cudzysłowie, ale też i naprawdę, bo i
Szeroki, pod szerszą perspektywę. Tak, to jest też... Tak, tak.
baletnice przyjeżdżają i aż nie sposób zatrzymać tego dla siebie, bo to jest bardzo fajne, żebyśmy wszyscy mogli na to popatrzeć.
Tak.
I to jest wielka uczta, na którą bardzo, bardzo wielu dzieci czeka.
A szczególnie do tego też zachęcamy, ponieważ nie ukrywamy to, że jakby to, o czym Ola mówi, to było taką bardzo taką cechą charakterystyczną i specyfiką tych pierwszych egzaminów z edukacji domowej Ola te ileś lat temu. I teraz jakby widzimy, że jesteśmy bardziej nastawieni, uczniowie przychodzą bardziej na efekt, na to, żeby się podzielić stricte tą wiedzą, ale zachęcamy do tego, takich różnych ciekawych, odlecianych rzeczy, jeżeli mają, mogą się Wam wydawać nieciekawe, aczkolwiek jak są związane z Waszymi pasjami, to jakby jeszcze raz jakby popieram, żeby takie rzeczy jakby przynosić.
Mhm.
Okej, Olesiu, to co jeszcze?
Ja bym może jeszcze powiedziała właśnie o tej ocenie, bo różne mamy jako rodzice, różne mamy zapatrywania na to.
Może jeszcze o ocenie chwilę?
Zdarzają się rodzice i my bardzo chcemy to uszanować, którzy nie chcą, aby dzieci zostały, proszą o to, aby dzieci jakby
Proszę o to. Nie informować o ocenie.
nie były poinformowane. Tak. I my to szanujemy, prosimy tylko, żeby wcześniej to zgłosić. Wiadomo, że ta ocena na świadectwie musi się znaleźć.
I w protokole też.
Natomiast dziecko może otrzymać zwrot w postaci i zawsze zwykle otrzymuje, ale to tak, co mógłbyś jeszcze poprawić, nad czym się skupić, a to było pięknie rozwinięte.
Zrobiłeś to fajnie. Tak. Tak. I to uwaga, nie dotyczy tylko tych sytuacji z ocen, że mówimy, a będzie miał złą ocenę, żeby nie mówić, bo często rodzice, którzy wiedzą, że ich dzieci bardzo dobrze coś zdają, to nie chcą słyszeć, nie chcą, żeby dzieci słyszały, masz piątkę, szóstkę czy tam 50, tylko o, to było ciekawe, to było fajne, nie mogę się doczekać, kiedy następnym razem się spotkamy i czasami to jest większa nagroda, a gdzieś tam w tym świadectwie, w tym arkuszu czy w tym protokole ta ocena jest. Ale to musimy wiedzieć wcześniej od rodziców, ale to nie jest problem, żeby rodzic zasygnalizował to egzaminatorowi, egzaminatorzy na to są otwarci.
Ja myślę, że jeszcze to, co byśmy tak może na koniec chcieli powiedzieć, a co jest dla nas bardzo ważne, nie zawsze proste, nie zawsze pewnie nam się to udaje, natomiast jest takim naszym pragnieniem wielkim, aby nasze dzieci, nasi uczniowie wychodzili z egzaminu, niezależnie od tego, jak go zdały, czy była to jakaś klapa i rzeczywiście stwierdzają, że przyznają, że niezbyt się przyłożyli, ale żeby wychodzili z egzaminu jak na skrzydłach, z wielkim zapałem do tego, że pragną się uczyć, że chcą to rozwinąć dalej, że tak jak trochę, żeby ten egzamin był pewnego rodzaju taką trampoliną, że idziemy do przodu, idziemy dalej, że nie jesteśmy zgaszeni.
Tak. Tak, ale jeszcze tak na zakończenie, jeszcze bym tak dodał jakby przy tym całym takim entuzjazmie, no mamy świadomość tego, że czasami nie zawsze jest tak, jak Ola mówi i jeżeli by ktoś zadał pytanie, A co jest takie słabe na egzaminach, z czego jakby unikać? To bardzo staramy się w jakiś sposób, jakby źle są widziane sytuacje takiej nadmiernej nonszalancji. Jeżeli ja wiem, że coś może wymagać ze stresu, a jeżeli ktoś przychodzi z gumą do żucia, jest rozchełstany, tak naprawdę mówi, że mu się nic nie chciało, nic nie chciał robić i tak to musi być, to nie można wtedy liczyć na taką sytuację, że no bracie, ale super, ale fajnie, że jesteś i to, że masz wszystko w nosie. Nie, no wtedy też staramy się być tacy konkretni, no przychodzimy tu rozmawiać o twojej wiedzy i o tym, co ci się udało, czy nie udało i pogadać o tym, ale też nie jesteśmy tacy w cudzysłowie, w takim złym rozumieniu słowa, tacy bezstresowi, to znaczy no jakby nie promujemy pewnej jakiejś takiej lekkomyślności albo takiego szafowania tym, że nie umiem, nie nauczę się i nie będę się uczył. Także bardzo cenimy sobie pracę i staranie i staramy się jakby tu być jakby wrażliwi na temat tego, co się jakby dzieje, ale prosimy, żeby do tych egzaminów tak podchodzić po prostu taką troską, ciekawością, radością, ale bez jakiejś takiej nuty lekceważenia obu stron razem. Także my czekamy na te spotkania, czekamy na spotkania, czekamy na Was. Nie bójcie się i naprawdę jakby lubimy, są to dla nas bardzo uczące się momenty, prawda, Olu?
Tak, zapraszamy też do tego, aby szukać też jakby takich kontaktów z uczniami, z rodzinami, które już są od lat, bo oni bardzo często dużo wniosą w taki sposób podejścia do egzaminów, do przygotowania się do egzaminów od różnych stron, czysto z praktyki. I to często jest bardzo, bardzo wielką pomocą.
Tak. I warto posłuchać, czy w czasie podcastów, czy filmów też nauczycieli, z którymi rozmawiamy na temat egzaminów i przygotowywania się i przebiegu. Także
To pozostaje nam życzyć wspaniałego roku, <laughs> dobrej nauki.
powodzenia, dobrej nauki i dobrego spotkania egzaminacyjnego. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Ola Sawiccy.
I Marcin.